Dzień dobry, jakie macie doświadczenie na temat dzwonienia do HMRC? Ja opowiem Wam dzisiaj o swoim doświadczeniu. Zacznijmy jednak od tego, z jakim problemem borykała się moja klientka, bo to właśnie z jej problemem dzwoniłem do Urzędu Skarbowego, a więc nie były naliczane prawidłowo jej podatki z zapłaty i w ciągu ostatniego tygodnia jedna z moich koleżanek z biura trzykrotnie już dzwoniła do HMRC w tej sprawie, czekając za każdym razem ponad godzinę na połączenie z urzędnikiem. No a gdy już udało jej się połączyć i rozpocząć rozmowę bez dogłębnej znajomości sprawy, prawdopodobnie nie mogłaby się dogadać. Na szczęście te rozliczenia generalnie prowadzi tej klientki od kilku lat. Dlatego doskonale znała sprawę. No i właśnie, w takiej sytuacji trzeba precyzyjnie wytłumaczyć urzędnikowi, co się stało, ponieważ on tego w swoim systemie, jak się okazało, nie widzi i czasem też trudno jest mu sprawdzić dogłębniej. Nasza klientka miała do zapłaty blisko 850 funtów według HMRC. Według nas jednak miała zwrot, przysługiwał jej zwrot 500 funtów. No i skąd taka różnica? 3 lata temu nasza klientka posiadała dwie prace. Księgowi w firmie, w której pracowała, błędnie przypisali jej kod podatkowy, tak jakby miała tylko jedno zatrudnienie, mimo że wiedzieli o dwóch pracach naszej klientki. W rezultacie wykorzystała ona podwójną kwotę wolną od podatku i na koniec roku podatkowego skutkowało to oczywiście niedopłatą podatku i to było w wysokości 1350 funtów. No jednak nasza klientka zapłaciła ten podatek do HMRC na swoim self-assessment, no ale urzędnik tego już nie widział w swoim systemie. Więc cały czas pokazywane były błędne informacje. Ponieważ 1300 funtów to znacząca kwota dla wielu z nas, dla naszej klientki również, a moja koleżanka po kilku próbach była już bardzo sfrustrowana tym, że nie może wytłumaczyć urzędnikowi, gdzie leży problem. Zdecydowałem się samodzielnie zadzwonić do HMRC i zobaczyć, jaki będzie rezultat. No i słuchajcie tego.
Okay, so you said that you've already paid that direct to self-assessment. Okay. Okay, so in that case then, the balance, that outstanding tax from Pay As You Earn, we will transfer that from Pay As You Earn back to self-assessment. So that will then remove the underpayment that was in the tax code for 22-23. So we'll send a new tax code.
Thanks for calling. Goodbye.
No właśnie, już byłem w ogródku, już witałem się z gąską i co się stało? System HMRC sam nas rozłączył. Oczywiście urzędnik już nie zadzwoni, bo nawet nie zna mojego numeru. Żeby znów się połączyć, standardowo czeka się bardzo długo, czasami ponad godzinę. Dlatego nie dziwię się, że bardzo często księgowi są sfrustrowani, kiedy starają się rozwiązać problem z klienta podatkami drogą telefoniczną, bo to, co mnie spotkało podczas rozmowy, to już jest po prostu standard w HMRC. Jeśli mieliście podobne doświadczenia, podzielcie się nimi z nami w komentarzach pod tym wideo. Ja się z Wami na dzisiaj żegnam. Do zobaczenia. Cześć.